Także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w kolejnym odcineczku z Wschodniego Rolnika. Dzisiaj sobie pokończymy kosić tą łoneczkę na odcineczku. Może jeszcze przetrząsanko, jak zdążymy. I co? Ja zapodaję już największy bieg, jaki tylko jest. I kosimy to, nie? Na live też coś tam było, tylko były trochę problemy z internetem niestety, bo jak to wiecie, wiatr, to pogoda, atmosfera, te wszystkie sprawy to niestety trochę zaszkodziły i ten live trochę taki pozacinany był, ale odbył się godzinny live. Trochę na koniec poszliśmy polonezem, także możecie wbić, bo to było wczoraj dla was, to będzie, jak ja to wrzucę, to będzie z 2 dni temu około. No, coś takiego myślę. Też widzicie, trochę ukosiłem więcej na tym live'ie, wam tu pokazałem tylko tą łąkę, dzisiaj sobie ją dokończymy. Nie chciałem tutaj, bo jakbym miał kosić to całe, to bym musiał nagrać ponad 40-minutowy odcinek, a także albo 50, a tak szczerze, jak ja mam taki odcinek wrzucać, to trochę bez sensu. Opór włączymy w ogóle, bo zapomniałbym włączyć, a opór to najważniejsza rzecz, bez oporu to nie ma jazdy, jak to mówią. Możecie w ogóle zostawić widzowie lajka. A i to już z oporem majstra wpaść na BTK. I tyle, no. Tak szczerze z tego wszystkiego. Na razie. Dosyć na BTK będziemy wrzucać, także spokojnie się coś wrzuci. Tylko niech czas będzie mi siły. A może się dzisiaj coś wrzucę, zobaczymy. Coś tam trzeba wrzucić w ogóle nowe logo, wszystko porobić. Będzie wtedy stuprocentowo lepiej. W ogóle też trochę ostatnia optymalizacja farminga też jest lipna, dlatego też może i przez to ścinało mi streama, no ale wiadomo, no nic się nie poradzi na farminga. Też ostatnio widziałem jakieś aktualizacje były tego farminga, takie malutkie jeszcze. Także coś jeszcze farming działa na temacie w 22. Oczywiście pojedziemy sobie też 60, 3 pekiem oczywiście pojedziemy sobie przetrząsać. Myślę, że będzie tak to lepiej, żeby też nie robić ciągle tym samym.
Albo weźmiemy Ursusa. Nie, dobra, weźmiemy 3PK, będzie lepiej, bo taki mniejszy. Później do zgrabiarki też 3PK i do belowania pójdzie ten. Do belowania pójdzie ten. No, ta czwóreczka tutaj Boża. Także no, tak to wyjdzie. Później do owijania też, jak kiedyś będziemy owijać, to też by poszła do owijarki czwórka, wiadomo. Trzeba też wyrobić, nie? Dużo już nie zostało naprawdę. I co to jest? To jest tyle, tak malutko, że no sami widzicie, nie? Też w ogóle odkryłem drugi wjazd tutaj na tą łąkę. To jest taki główny pierwszy wjazd, także teraz też będę wiedział, jak gdzie i co dojechać. No zaraz zobaczycie, gdzie ta droga prowadzi, bo ona prowadzi tam, no tutaj do drogi głównej. Tutaj jak ten. Jak tu mam te dwie łąki, także zaraz zobaczycie. Dokończyłem to kosić i dookoła się objedzie i będzie koniec. To na pewno się jeszcze dzisiaj uda coś zacząć przetrząsać i będzie coś już innego, a nie tylko w kółko na Maćku to samo. Też widzowie, widzę wam, że się seria też podoba. Tutaj jak przeniosłem. W ogóle się podniosę. Nie wiem, też ostatnio w ogóle coś mnie brzuch boli, widzowie. Najpewniej jelitówka. Także widzowie, uważajcie na siebie. Dlatego też tak jak będę czasami na odcinkach mi mówił czy coś, albo jak będę musiał gdzieś wyjść na chwilę z odcinka, to przepraszam was widzowie, ale się nie da inaczej, bo tego nie, także no już też niejednokrotnie jelitówkę przechodziłem, także już coś tam wiem z doświadczenia, bo na przykład raz już przechodziłem w podstawówce. Także no. A w ogóle chyba zapomniałem, widzę, włączyć oświetlenie, nie? Oświetlenie jak ja dąsiku zapomniałem włączyć. O, bo coś tak dziwnie. Coś tak dziwnie tu było, wiecie? Małe, że mijaka zrobiłem, słuchajcie, dobra, zaraz się go poprawi.
A i czemu w ogóle kogut się włączył? A, bo zapomniałem, bo addonsy włączyłem, dobra. Nie było tematu. Jak trochę widzicie, widzę, próbuję to tak obkaszać. Tak amatorsko, ale widzicie, zawsze to coś daje. Dobra, i mamy praktycznie chyba wszyściutko. Czemu się nie zmienił bieg do tyłu? No i teraz sobie obkosimy tutaj dookoła. Dam sobie mikrofon tak, będzie może lepiej trochę słychać. Też na razie nie będę zasięgał i na ten... A zresztą co ja mówię już w ogóle. Obkosiłem sobie dookoła, pojedziemy po 60. Szpek oczywiście. I pojedziemy sobie resztę rzeczy ogarniać, także... No jakoś tam będzie to jakoś obkoszone, także ja się nie przejmuję tym. Tam jeden raz wystarczy. Już nie będę się pchał w te krzaki, jeszcze bardziej w te miedze tutaj co jest. Mi to co mam to wystarczy teraz. No tu takie lekkie też było mijaki, ale na nie już też nic nie poradzę. Tak to niestety widzę wygląda. Jak wygląda niestety. I tak to niestety będzie musiało najpewniej zostać, także no niestety. Nie wiem gdzie tu wjeżdżałem, ale jakoś chyba tuti.
Podniesiemy sobie, wyjdziemy, wałek schowamy i sobie złożymy. I sobie jakoś powolutku pojedziemy, się nie śpiesząc oczywiście. I jak ostatni bieg. Też w ogóle widzę, możecie pisać hashtag przetrząsania w ogóle, bo przypnę sobie wszystko tu i tu i widzicie, jak wyjechałem. A światło w ogóle, bo jestem na drodze głównej i tutaj policja może jechać czy coś, to wiecie. Zawsze lepiej mieć zapalone niż nie mieć i jechać jak debil, kurwa, zamiast poczekać czy coś, także no. Jedziemy koło tutaj i zobaczycie też jeszcze raz ten piękny napis BTK Team. Także elegancko, słuchajcie. Tego Ursusa sobie postawimy szczerze. Gdzie by go tu postawić? Dobra, chuj, niech on tu stoi na razie. Dobra, bo się wszystko, widzicie, przestało kręcić. W ogóle tu można maskę otworzyć, czy co? Nie, można maskę sobie zdjąć, dobra. W ogóle drzwiczki tu są zdjęte, nie wiem czemu. No zapomniałem w ogóle tego przed odcinkiem zrobić. Dobra, odczepiamy. Tu sobie damy na 50, na 50. I tu sobie ustawimy na 30, na szybkiego. Mamy 12 minut, to serdecznie zapraszam do majstra, jak i do Ursusu Oporem. Także serdecznie zapraszam.
Bo chłopacy też tam działają sobie ostro, jeśli chodzi o nagrywanko czasami i też fajne timelapsy wszystko robią, także modziki możecie wbić i się odwdzięczyć tam u nich no, subikiem, łapką w górę i wiadomo, nie tylko tym, nie, miłym komentarzykiem również. Dobra, pójdziemy sobie, podczepimy wałek, a tylko wałek w sumie. Nie wiem, czy nie zaczną mnie dźwigać z tym. A nie, dobra, jest okej. Lecimy sobie trójkę od razu. Albo czwórkę nawet. A na drodze sobie wrzucimy. I jak piąteczka. Jedziemy sobie na łąki, światełka mamy. Także się nie musimy martwić. A właśnie chudy wyłączę, bo już nie są potrzebne. No. Temperaturę możemy sobie lekko ruszyć, o, gdzie może lepiej, albo sobie obniżymy go. Także, no, tak to widzicie wygląda. W ogóle dach mogę jeszcze otworzyć, widzę, to zaraz otworzymy. Poczekajcie. O. Widzicie, jak sobie daszek otworzyliśmy elegancio. To gdzieś tu będzie ten zjazd, teraz czekajcie, żeby nie przegapić. Za churery. Działa? Działa, bo ja też tych modów nie testowałem nic, także tylko też sprawdzić, czy to działa. O, i światło zgasimy, bo już bez sensu będą świecić, nadaremno w sumie. My będziemy tak oczywiście przetrząsali to elegancko. Mamy około 15 minut, także no spokojnie, się nie śpiesząc oczywiście. Co to tak napierdala w tym Perkinsie?
Dobra, taka nawrotka. Będzie elegancko, słuchajcie. Tak się kieruje, słuchajcie, panie majstrze. Uczcie się, widzowie, bo nikt za was nie będzie robił, także musicie sobie się nauczyć też, widzowie. Jak na przykład to jest młodszy, to niech się uczy, bo rolnik to dobra praca, nie wymagająca, sobie robisz w swoim tempie, jak jeszcze ma swoje maszyny i to, a nie musisz się wkurwiać czasami. A czasami też musisz się wkurzyć, bo na przykład ci się coś rozjebie. Jak na przykład skrzynia w takim Ursusie. Znaczy co? Także no. Tutaj taka dobra nawrotka wleciała. No i będziemy się też zgrabiać tą gwiazdówką, także... Ale i robota będzie, ale oporowa. Na pewno będzie oporowa. Dobra. Teraz tylko specjalnie chcę wyjść i zrobić miniaturę. Elegancka. Można dalej robić. Mamy 17 minut, także chyba 18. Jeszcze ten odcinek będzie z przetrząsania i później jest zgrabianko, prasowanko, no to kolejny weekend nas złapie. 12 będę wolne robił, także też będzie elegancko, także też wam w ogóle wrzucę film z 25, myślę od razu. Ja tylko poustawiam i ten, na pewno tak zrobię. Chyba że, a też zależy też kiedy dostanę wypłatę, widzowie, bo to też najważniejsze. Jak nie dostanę, no to nie będzie, nie? Chyba że wy mi się dołożycie, nie? Po prostu do procesora, jak i do 25. <laughs> No na procesor na razie mam uzbierane 4 dychy, także jeszcze 510 zł i mamy procesor, chłodzenie i pastę, nie? Bo bez pasty to nie ma jazdy, jak to mówię. Ale pasta to taki najmniejszy wydatek moim zdaniem, także. Procesor będzie konkretny już wtedy. Bo 4,4 Hz na wersji turbo, nie? Także chłodzenie też tam widziałem dobrze trzyma, także też nie muszę się martwić o to chłodzenie, które chcę montować. Chyba że będę miał jakieś inne, zobaczymy jeszcze. Jeszcze mam trochę czasu do wyboru, także zobaczę. No i będzie pewnie film jeszcze z tego w ogóle, widzowie, także możecie zostawić tutaj like i suba. Wam pokażę montaż nowego procesora. Znaczy no, demontaż starego chłodzenia, montaż nowego. Wszystko to będzie na nowo zainstalowane wtedy. Proces zobaczymy, uruchomimy, czy to działa. No i zobaczymy w grach, jak to też będzie się sprawowało, nie? Także no. Dobra, mamy około 20 minut, mamy, także ja wam, widzowie, co? Dziękuję za oglądanko. Ja sobie złożę, przejadę na tą małą łąkę. Nie dość tu sąsiadowi, bo jeszcze powie, że mu jeżdżę specjalnie. I co, ja się żegnam do kolejnych odcinków. Na razie i cześć!